Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kuba z kanału Zakochani w LEGO, a w dzisiejszym odcinku recenzja tego oto seciku 60283 z serii LEGO City Wakacyjny Kamper. Co mi się w nim podoba? No przede wszystkim akcesoria dla minifigurek. Jest aparat, jest też butelka dla dziecka i to jest pierwsze dziecko w mojej kolekcji. Co prawda miałem już jedno, ale to nie jest taki sam odlew. Wydropiłem je w kolekcjonerskiej serii minifigurek, chyba seria 15 i to jest dziecko Indianki i ono jest owinięte w skóry, dlatego no nie wygląda tak samo jak te. Idąc dalej, jest też croissant, są też nadruki Donata, czy też truskawki i tak dalej, ale wszystko zobaczymy sobie na recenzji. I chciałem coś ogłosić. Dwa ogłoszenia mam do przekazania. Pierwsze jest takie, że ta recenzja będzie miała charakter porównania. Porównamy sobie ten kamper z kamperem z 2009 roku. No 11 lat różnicy to sporo i zobaczymy, jak LEGO się na przestrzeni lat zmieniło. I druga informacja, a właściwie pytanie do Was. Czy chcielibyście zobaczyć mojego moca, którego sklekociłem z LEGO oczywiście. No nie jest on jakiś wybitnie duży, nawet bym powiedział, że jest mały, ale kryje w sobie fajny klimat i myślę, że jest uroczy, więc piszcie w komentarzach. A teraz lecimy odpakować set. No to co, lecimy, patrzymy, co w środku, ile worków. Ja obstawiam 2 lub 3. Ok. No i pięknie. O, widzę tutaj jakieś luźne elementy. Tylko dwa worki z klockami. Płytka jedna i płytka druga. To na bok i patrzymy, co my tutaj jeszcze mamy. Słuchajcie, instrukcja, bardzo cienka. Bilet do Legolandu. To jest bardzo często spotykany dodatek. My już taki jeden mamy. No i arkusz z naklejkami, niewielki, więc fajnie. I zobaczmy, co jest w tych workach. Ok, tutaj już widzę croissanta. Jest też butelka dla dziecka. I jest łepek dziecka. Ja nie mogę, jaki on jest mały, niesamowite. Fajny też nadruk na serku tutaj widzę. O, tak to wszystko się prezentuje. No i co, lecimy budować. Z dumą przedstawiam Wam ojca oraz świeżo narodzonego syna i chociażby przykład tych dwóch konstrukcji pokazuje, jak LEGO progresuje i jak poszło do przodu, bo nie ukrywajmy, no ta konstrukcja wygląda lepiej. To jest bardziej spójne, to jest bardziej szczegółowe i może omówmy zewnętrzną część tych modeli. Przede wszystkim w tym modelu nie ma lusterek. Dlaczego? To wygląda bardzo dziwnie. Tutaj już o ten aspekt zadbano.
Drugą wadą, jaką tutaj dostrzegam, jest brak jakichś większych oklein. Przez to ta budowla wygląda płasko. Oczywiście posiadam do niej sentyment, ale no, trzeba ją trochę skrytykować, bo jednak jest za co. Oczywiście pamiętajmy, że to było 11 lat temu, wtedy to było wystarczająco dobre. Natomiast teraz, jeżeli porównamy sobie do takich dobrze dobranych naklejek, no to wygląda kiepsko. Co jeszcze? No, ja na przykład widzę, że felgi się bardzo, bardzo zmieniły. Tutaj mają bardzo szczegółowe ramiona. Tutaj to jest najprostszy model kółek w Lego, jaki tylko jest, jaki tylko znamy. Co jeszcze mogę dodać, to to, że akurat to mi się podoba w tym kamperze, że jest on wysoko zawieszony, a ten jest taki niskopodłogowy, dorobić tylko spoiler, jakiś wydech, no i mamy rodzinne Ferrari. Czy coś mogę jeszcze dodać z tyłu? Może omówmy tył, jak to wygląda. Na przykład mi się to podoba w tym kamperze, że jest on bardziej zaokrąglony, bo ten jest strasznie kwadratowy i to nie wygląda zbytnio dobrze. Za to światła są ładniej wykonane w tym kamperze i mamy taki zaczep pod jakąś przyczepę. Tutaj tego nie mamy, ale też bez problemu możemy sobie to dobudować. Na szczęście tutaj dostrzegam drabinkę, dzięki czemu możemy dostać się na dach po te akcesoria, do których za chwilę przejdziemy, a ten dach jest pusty, niestety. Dobra, okej, myślę, że teraz zobaczmy coś w środku. I muszę zaznaczyć, że do środka tych konstrukcji dostajemy się inaczej, bo tutaj możemy sobie zdjąć dach. Tutaj tego już zrobić nie możemy. Tylko tą przednią frekwencję można sobie zdjąć, tylniej już nie, tylnią rozchylamy, ale po odczepieniu tego światła. O, i to wygląda w ten sposób. Tutaj tylko z jednej strony są umieszczone drzwiczki na zawiasach. O, zobaczcie, i tak to się prezentuje. Może też zanim przejdziemy do środka, to omówimy łóżka, bo łóżka też tutaj występują. No zdecydowanie lepiej to wygląda w tym nowym kamperze. Po pierwsze mamy tajle, mamy też łóżko dla tego małego bobasa, a tutaj tylko jakąś taką klaustrofobiczną wnękę, do której możemy włożyć naszego minifiga. Ok, to już mamy za sobą. W takim razie przejdźmy do środka i co się w środku znajduje. No dobrze, tutaj no nie szalejemy, ponieważ są tylko dwa krzesełka oraz taki podłużny stolik z kubkiem, z czerwonym kubkiem. Co jeszcze znajdziemy? Uchwyty na patelnię, uchwyty na kolejny kubek oraz telewizor, co by się nie nudzić i żeby sobie coś troszeczkę pooglądać. O, tutaj są też dwa akcesoria, które zobaczymy później. A w tym kamperze, no, plasuje się to zupełnie, zupełnie lepiej. Dwa krzesła, okrągły stolik. Tutaj mamy nadruki Donata, nadruki truskawki. Znalazło się też miejsce dla ekspresu. Jest też taki fajny różowy kubek, no i puszka z napojem, być może gazowanym. I no, więcej okien. Te okna są większe, jest ich więcej i ładniej wyglądają. Z przodu zaś mi bardziej podoba się ten kamper. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. Ano dlatego, że tutaj O, zobaczcie, tutaj no już jest krzesło, tutaj tego nie ma, nie wiem dlaczego. Po pierwsze, przód jest podniesiony o wysokość jednego brika i nie mamy krzesła, co mi się nie podoba. Za to jest kolejny kubek i taki ładny nadruk na serku 1 na 2. No tutaj moglibyśmy tylko o tym pomarzyć, bo żadnego nadruku, żadnych obrotomierzy i prędkościomierzy niestety nie mamy. Myślę, że teraz założymy górę na te kampery, żeby wyglądały kompletnie. I możemy przejść do akcesorii, jakie w nich znajdziemy. A jeżeli chodzi o te, to myślę, że można powiedzieć, można stwierdzić, że obydwa wany ze sobą remisują, chociaż ja jednak delikatnie skłaniałbym się w stronę tego nowszego modelu, no bo nawet nie wyciągałem tych akcesorii ze środka, więc okej. Pozostanie przy tym, co teraz widzimy. W starszym modelu mamy deskę surfingową, która wygląda zupełnie inaczej niż te najnowsze. Ma taką śmieszną, dużą dziurę na środku i to chyba, nie jestem pewien, ale służy do wkładania masztu i można zrobić takie żaglóweczki, bardzo małe, sympatyczne żaglóweczki. Idąc dalej jest rower w kolorze zielonym, tak jak już wspominałem, on powinien być w kolorze czerwonym. Całą historię już poznaliście, bardzo podobają mi się te cieniutkie koła, a ten odlew nie zmienił się już od lat. Oprócz tego mamy bardzo, bardzo umowny grill oraz srebrną, połyskującą rybę, a w tym nowszym, zobaczcie, jest taka ta patelnia na butli gazowej. Bardzo, bardzo ładny nadruk jajecka. Oczywiście butelka z jakimś mlekiem dla naszego dzidziusia, dla naszego dziecka. Jest też aparat w zielonym, limonkowym kolorze. Bardzo lubię ten odcień. Oraz croissant. Croissant, przyjemny klocek. Chciałbym troszeczkę go tutaj więcej, minimum w dwóch sztukach, ale myślę, że i tak jest ok. No i co? Teraz może przejdźmy do minifigurek i podsumujmy sobie wszystko. Wydaje mi się, że nie muszę wspominać, że te nowe minifigurki po prostu miażdżą stare, bo mają po pierwsze lepsze nadruki, no i też są bardziej szczegółowe. Ok, porównajmy sobie dwóch mężczyzn, których mamy w obu zestawach, w obu setach. Jeżeli chodzi o głowy, no zdecydowanie lepsza jest ta, ponieważ ma bardziej szczegółowy nadruk jakiejś brody. On też posiada, a nie, nie posiada alternatywnego wyrazu twarzy, ale dobrze. Torsy, no zdecydowanie bardziej szczegółowe. Tutaj więcej kieszeni, więcej zamków. Tutaj mamy taką prostą grafikę żaglówki, a z tyłu tutaj goły tors, tutaj kolejny nadruk. Ok, jeżeli chodzi o włosy, no tutaj można powiedzieć, że nie będziemy sobie mówić nic na ich temat, bo jednemu mogą się bardziej te podobać, a drugiemu te. Jeżeli chodzi o kobitki, prezentuje się to tak. Ok, ten tors na przykład mi się bardziej podoba od tego, bo jest ładniejszy, można go bardziej wykorzystać, ale jak widzicie, tutaj mam jakieś takie drobne pęknięcie, naruszenie stanu właściwego, można tak powiedzieć, a tutaj mamy taki typowy golf, typową bluzę dla ciężko spracowanej mamy, która musi zajmować się bobasem. No i z tyłu jest takie też nawiązanie do firmy Adidas, bardzo fajnie to wygląda.
I co możemy jeszcze powiedzieć? Nóżki są niezadrukowane i tutaj, i tutaj. A jeżeli chodzi o wyraz twarzy, tutaj no, ten alternatywny jest mistrzostwem. Zobaczcie, po całym dniu pracy walnęła sobie dżemkę i bardzo fajnie to wygląda. Włoski również mi się podobają, ale te włosy mi się jeszcze bardziej podobają. I coś, co całkowicie przemawia za nowym zestawem, czyli dzidzia, dziecko, bobas, osesek, jak zwał, tak zwał. On jest w takim bardzo przyjemnie wykonanym nosidełku, a sam wygląda w ten sposób. Super słodki nadruk na obrotowej główce. Słuchajcie, ja nie wiedziałam, że ta główka będzie obrotowa, że się ją będzie wkładać. Myślałam, że to będzie cały element. Nie spodziewałam się, że taka mała mikrofigurka, można powiedzieć, będzie miała jeszcze ruchomą główkę. A proszę, zaskoczyłem się bardzo miło. Troszeczkę nie podoba mi się ten kształt z profilu, bo on jest taki strasznie kanciasty i nieproporcjonalnie gruby, ale poza tym wszystko tutaj gra. Zero nadruków, ale myślę, że tutaj ich nie potrzebujemy, bo sama ta mikrofigurka gra tutaj już bardzo dużą, bardzo dużą rolę. Oczywistym jest fakt, że lepiej jest kupić tą najnowszą wersję kampera z 2021 roku niż tą starszą. Po pierwsze dlatego, że tutaj jest 165 elementów, tutaj jest 190 elementów. Po drugie dlatego, że on jest bardziej szczegółowo wykonany, on jest mniej szczegółowo wykonany. Po trzecie dlatego, że nie ma sensu przepłacać za ten archiwalny set, bo jak kiedyś tam kilka miesięcy sprawdzałem, to kosztował 165 zł, czyli złotówka za element, co czyni go bardzo, bardzo drogim. No i co? Czy jeszcze jakieś wady, a zalety tutaj znajdę? No chyba nie. No na pewno on posiada ten swój urok, że jest po prostu starszy i to widać po prostszej konstrukcji, ale myślę, że na pewno lepiej na półce będzie się prezentował ten oto kamper. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych materiałach i do zobaczenia.